Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie to, co się zmieniło w Fiacie 126P, tutaj, którego widzicie. Trochę dzisiaj pogadam wam, co tam będzie zrobione i co jest do zrobienia i co już jest zrobione. Także oglądajcie. Ok, lecąc po kolei, no to oczywiście światła zamontowane już, gotowe do użycia, tylko akumulatora nie ma. Tutaj szyba włożona, ale to tak, żeby tylko była. Ona tutaj nie jest nigdzie stawiana. Otworzymy sobie ładnie maseczkę. Tak, no i pod maseczką mamy to, co tam no powinno być, tak, czyli kable z wyjątkiem, tak. Tam ładnie wszystko jest tutaj już zakryte. Światło pod kloszami, tutaj to by śrubokręta nie powinno tutaj być, no ale tak szczegół, puszka, tak, z bezpiecznikami. Tutaj mamy od wycieraczek. No i tutaj cała elektryka, kostki, nie kostki, dmuchawa powietrza. To wnętrze. Ok, tutaj wycieraczki, znaczy mocowanie do wycieraczki, tak, bo pióra od wycieraczek to jest super. No dobra, w środku, środek zostawimy na później, na koniec już ładnie tutaj będzie. No i mamy tył. <laughs> Tył, tył, tył. Tutaj, jak widzieliście, musiałem okraszyć ten oto piękny silnik, który na razie się nie zmieni, zostaje bez zmian. Tutaj, jak widzicie, już cała elektryka jest, tylko potrzeba te kabelki dolutować do tych kabelków i będzie wszystko działało. Tutaj trzeba, jak widzicie, już jest wszystko zrobione, nie trzeba zrobić, tylko jest zrobione. No i tam w głąb też jest zrobione, z wyjątkiem przewodu hamulcowego, którego trzeba poprowadzić od pompy hamulcowej, której oczywiście tutaj nie ma. No tutaj z tej strony, jak widzicie, to co było do zrobienia, to jest do zrobienia.
Witajcie, z tej strony.
Adi 2000. Dzisiaj pokażę wam, jak tutaj nałożyć szpachlę z drobnym wyjaśnieniem, tak, jak to wszystko jest robione, żeby jak ktoś będzie chciał, żeby sobie mógł to zrobić. No to tak, pierwsza czynność, co byście nie robili, czy podkład kładli, czy lakier, trzeba oczywiście odtłuścić. Tutaj jest zwykły rozpuszczalnik, to jest, muszę se, o, spryskujemy, zrobioną nawierzchnię, też się mi rozjebało, jednym słowem, popsuło.
Jak widzicie, tu jest trochę rdzy, bo jakiś czas temu to robiłem, ale do tego mam papier na wodę. To ja się ulałem. Się coś popsuło. No dobra, mniejsza z tym. Szpachla. Najtańsza szpachla chyba jaka jest. Nie no, może nie najtańsza, ale grunt jest dobra. O ile dobrą w ogóle wziąłem, nie pustą. A nie, jeszcze coś tutaj jest. Stało. No tak, do tego mam taki pojemniczek. On już był używany wcześniej. O, tutaj to później. No dobra. Tutaj mam taką profesjonalną szpachelkę. Chodzi o to, żeby było w miarę jak najelastyczniejsze. Koniec. Dobre są na przykład wizytówki, jak są te sztywne. Też są pierwszorzędne, bo są gięte i w ten sposób można wszędzie można dojść, tak? Się wygnie ładnie. No i jeszcze jest do szpachli utwardzacz. On jest już w zestawie ze szpachlą. No dobra. To zaczynamy. Witam po krótkim cięciu. Miałem małą przerwę. Musiałem coś tam zrobić. No dobra. Bierzemy szpachli. Na razie tyle nam starczy. Trochę nie ma co szaleć. Ale ja może trochę zaszalałem. Okej. Tak gdzieś tyle. Dużo nie trzeba. No i teraz utwardzacz. To jest coś, co można uznać za najłatwiejsze lub najtrudniejsze. Zależy, jak się chce, żeby jaka była sztywna ona, tak? Jak szybko zasychała. Nakładamy. Ja nie śpieszy mi się za bardzo. Chociaż. Oho. Nałożyłem sobie tyle. Tam trochę. Nie ma co szaleć. Bo potem może być tak, że nie zdąży się jej położyć po prostu. I teraz... Znowu było małe cięcie, zapomniałem o szpachelce, poszłem wymieszać.
To tak wygląda wymieszana. Musi być jednolita. Nie może być takich przebłysków czerwonych. Normalnie tyle razy co ja tam będę chodził, to ja nie wiem. Ok, to jak już mamy urobioną, po prostu to wymieszałem, to bierzemy naszą szpachelkę. Jak mówiłem, ważne o to, żeby była w miarę elastyczna. I na odtłuszczone nakładamy. Jak wiecie bądź nie wiecie, jestem samoukiem, więc jak coś jest nie tak i ktoś o tym wie, że coś źle robię, to piszcie, to się dowiem. Ale ja tak robiłem. Mój tata też prawdopodobnie tak robił, chcąc coś zaszpachlować. Także tak. Wydaje mi się, że tak powinno być. Jeszcze tutaj można zaciągnąć. O cholerka. Widzicie, trochę przegiąłem z wardzaczem, albo ta szpachla jakaś felerna. Bo w ogóle się nie chce ładnie ułożyć. Dobra, to jeszcze tył. Po co się przemieszczać, jak można po prostu. Cholera. Na drugą stronę chyba szpachlę będę musiał kupić. Nie, to się do niczego już nie nadaje. Jak widzicie, ładnie się wymieszało, ale co z tego, jak I tak nie można dożyć. Trzeba wycisnąć te pęcherzyki powietrza. No nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak nie, to będzie się szlifować. Po przerwie, tak, czekałem, jak tutaj ładnie sobie wyschnie. No i czekałem. No i teraz bierzemy papier. Ja mam papier wodny, jest najlepszy do tego. 320. Jest jeszcze tutaj on cały był podkład tarty 2,5 tysiąca papierem, też na wodę. No i to, co najbardziej jest pracochłonne, tarcie. Wiem, co sobie myślicie, pewnie wiertarką byłoby szybciej, czy tam no jakąś kątówką, ale nie można, żeby nie przepalić szpachli, bo szpachla jest bardzo nieodporna na temperaturę. Jak ją za bardzo rozgrzejemy, to przy większych wibracjach ona nam odpadnie. A jak widzicie, papier 2,5 tysiąca chciałem powiedzieć, 320 radzi sobie z tym całkiem nieźle. Jest trochę roboty, ale efekt mówi sam za siebie. Taki papier można kupić w dowolnym sklepie z artykułami, nie wiem, budowlanymi, jakieś farby. Ja ten akurat kupuję w Śnieżce. Jak widzicie, po chwili tarcia już jest całkiem niezły efekt. Trochę to przemyję. Można sobie porównać tutaj, a tutaj. To jest normalnie, zaraz tutaj. Albo nie zaraz, później pokażę, jaki jest efekt. Tylko już tutaj to skończę. I tak trzemy do skutku, tak? Dopóki nie będzie na zero. Znaczy no na zero, tak żeby było gładko jak gdzieś tutaj, tak? Żeby nie było żadnych górków, dołków i w ogóle. No trzeba wszystko wyrównać.
Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Czy piątek, czy sobota, napić się jest ochota, nalej każdemu szota, walniemy go w górę. Za całe nasze życie, w zdrowiu i dobrobycie. A jeśli to słyszycie, teraz wszyscy chórem. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Pijemy wasze zdrowie, niech cały świat się dowie, jak bawią się Polacy, kiedy są już po pracy. Wódeczka jest polana, twarz mocno roześmiana, gdy disco polo gra, nasza biesiada trwa. Francuz sączy te wina, Niemiec pije browary, my wolimy gorzałkę, która daje nam
No i jak widzicie, to jest efekt po. A tak wyglądało wcześniej. No, co prawda tak ładnie jest jakaś super ekstra, bo jak widać nie udało się tego wyrównać. Jest no tak, no nie podoba mi się to jednym słowem, ale tu widać, że w miarę równo powietrze się wycisnął i jest gładziutko. Jest normalnie, jakby tutaj to było, nie? Jest tak, trudno to pokazać, no ale tak jest. No i no tutaj. I to no zaledwie chwila tarcia. No i tutaj jest, jak widać, trochę jeszcze przyrdzewiały, tak, ale to wszystko się da zrobić. Nawet mogę wam pokazać. Nie. Wystarczy papierek, chwila cierpliwości i z zardzewiałego robi się połysk. Tak. Prawie widać kamerę. Okej, no i posłuchajcie mnie tam, co dalej pierdzieliłem sobie. To by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Na razie, cześć. Tutaj ładnie kieruneczki są.
No i tutaj przód to jest wszystko, tak? No bo tutaj co może być. Zamkniemy maskę, zaraz idziemy do środka, tam pogadamy o środku. Kurde, palcem się przytrzasnął. Okej, no i tak jak jest, to by było tutaj, jak widzicie, jeszcze kable idą, tutaj jakieś pedały, nie jakieś, tylko maluchowskie. Tutaj obudowa od kierownicy, to ona powinna być gdzieś tutaj, ale jej nie ma, tak. Bo stwierdziłem, że na razie nie ma co montować, jest ładnie. Tutaj o, wszystko. Wszystko już prawie jest, tylko obudowy nie ma, tak. Szyba, no to już mówiłem o szybie. Tutaj prędkościomierz, wszystko. Kierownica przykręcona tutaj, o, jak widać. Wszystko ładnie, pięknie. Cud, miód i ubóstwo. Tutaj ten kabelek jest od światła, które jest tutaj przy lusterku, razem z lusterkiem. I tak do tyłu, no to się nic tam nie zmieniło. To jak widzicie, siedzę sobie na fotelu. Zaraz tutaj was obrócę. O, siedzę sobie tutaj tak na fotelu pięknie. Tutaj oczywiście będzie pierwsza jazda testowa, to wszystko będzie tutaj nagrane. Nie ma lipy, musi być. Właśnie teraz szukałem hamulca, ale jak wam wiadomo, ja go nie znajdę, bo tutaj go nie ma. Jazda na hardcora, tak? Bo nie ma hamulca. No i w tym odcinku może się jeszcze ukaże coś z prac, które tutaj są, ale może, no nie wiem. Może coś będzie, może nie. Jak będzie, to było już tam gdzieś wcześniej było. Aha, jeszcze mi latarkę włączył. To tam będzie po drodze, oczywiście nie będę już tego na koniec ścinał, więc to będzie końcowe. Więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Cześć.